Tylko tak o.
Przechodził, bo wracał z benzynowni. Przechodził z tamtej strony na tą stronę. I niech pan sobie wyobrazi, jak on musiał szybko jechać. Tam jest y, parę metrów hamowania.
Ale mówią świadkowie, że przechodził między dwoma pojazdami
Do tego to ja nie wiem.
i że bardzo powoli chodzi. Czy może pani potwierdzić?
No, chodził pomału.
Bo on ponoć no, niepełnosprawny, czy
No, chodził, kuśtykał na, na nogę i przechodził. No ale kochany, jakby jechał y, wolniej, to by na pewno zobaczył. I nie byłoby takiego huku, jak, y, jak był.
w ciężkim stanie był?
Ja nie wiem, no głowa rozwalona, noga, o, otwarte złamanie. Krew ma pan tutaj, o, może pan sfilmować.
Pogotowie dos...
Jeden, jeden but tutaj, a drugi niech pan, o, tam zobaczy, pod samymi pasami.
Tak.
To jaki musiał być, jakie musiało być uderzenie? A jeszcze tutaj jest gościa rejestracja i no jedno tam piwo leży, które chyba on niósł.
Pogotowie dosyć szybko przyjechał.
Tak, szybko. Pierwsza policja przyjechała, zanim pogotowie.
Znała pani poszkodowanego?
Mhm.
Czyli tutaj z okolicy jest. Znał te drogi.
Tu, tu mieszka, no
Czyli zna te drogi, wiedział, jak tu przechodzić.
no wiedział.
Czyli prawdopodobnie pani zdaniem mógł za szybko jechać ten kierowca.
Gościu na pewno jechał za szybko.
Kierujący samochodem marki Volkswagen Polo potrącił mężczyznę, który wtargnął na jezdnię. Kierujący trzeźwy, a pieszy zabrany, zabrany do szpitala w Jeleniej Górze.
Nie wiadomo, jaki stan jest jego.
Znaczy z tego, co na chwilę obecną wiadomo, ma y, złamanie nóg, ale nic y, bardziej szczegółowego na chwilę obecną panu nie mogę powiedzieć. A
O której się godzinie to się stało?
to się proszę stało dziewiętnasta dwadzieścia, dziewiętnasta dwadzieścia.